SCS Software po w końcu dokończeniu przebudowy terenów Niemiec, jak i dokończeniu przebudowy podstawki Francji nie oczekuje i nadal prowadzi swój projekt przebudowy starszych terenów map w ETS-ie. Co ciekawe, okazuje się, że następnym krajem nie będzie Wielka Brytania, ani też niestety Polska, ale będzie to Austria. Siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale, a dzisiaj dowiedzieliśmy się, jakie następne państwo zostanie przebudowane w ramach przebudowy starych terenów podstawki mapy w Euro Truck Simulator 2. Jak wspomniałem na początku filmu, nie będzie to Wielka Brytania, która była już od dłuższego czasu typowana, a nawet troszeczkę potwierdzona kiedyś przez SCS Software i to przez Pawła Szebora. Niestety nie będzie to też Polska, na co na pewno większość z nas, polskiej społeczności liczyła. No i też była pewna szczypta nadziei, zwłaszcza że następny dodatek to ma być Heart of Russia, kolejny teren na wschód, a jak wiadomo na wschodzie trochę lipa, zwłaszcza z tą Polską, ale niestety kierunek to południe od Niemiec, czyli Austria. Austria jest następna, chociaż nie mamy tutaj oficjalnego potwierdzenia, to jednak z najnowszego postu, w którym mamy aż 10 zdjęć, na których możemy zobaczyć co niektóre te przebudowane tereny, można dostrzec, że te tereny łudząco przypominają akurat tą część kontynentu europejskiego, a co najważniejsze, jeśli na dowolnym zdjęciu przybliżymy obraz tak, żeby zobaczyć chociaż troszeczkę jakąkolwiek tablicę rejestracyjną danego pojazdu, można dostrzec z tej całej pikselozy, że ten schemat wygląda dosyć podobnie jak tablice rejestracyjne z Austrii. Po lewej stronie ten granatowy pasek, no i jeszcze między tekstem taki czerwony piksel, no bardzo to przypomina tablicę rejestracyjną z Austrii, więc tu już jest raczej pewne, że Austria będzie następna. Co prawda Austria nie jest byle jakim kandydatem, bo też była typowana jako jedno z tych państw, które może za niedługo zostać przebudowane, jednak sam liczyłem, jak i pewnie większość osób liczyła na to, że pierwsza będzie Wielka Brytania, a potem dopiero Austria. Jak się okazuje, jednak będzie ona odwrót. Chociaż co będzie po Austrii, no to tego na razie nie wiemy. Ale dobra, to co wiemy oprócz tego, że będzie Austria? No w sumie też niezbyt wiele. Niestety nie wiemy, kiedy to się pojawi. Możemy trochę oczekiwać tego, że może jakaś szansa będzie, że w następnej aktualizacji 1.42 ta Austria pojawi się, jednak nie mamy tutaj stuprocentowej pewności. Jedynie można się odnieść do tego, że ostatnio jak zapowiadano takie tereny, to było w przypadku Francji, czy też nawet Niemiec, to w kolejnej aktualizacji właśnie te tereny doszły. No i kto wie, może tak będzie tutaj z Austrią, że teraz mamy informację, a w najbliższej aktualizacji ta Austria pojawi się w grze. Fajnie jakby tak było, jednak też nie ma co się na to napalać, bo tak jak mówię, nie wiadomo, kiedy to będzie. Nie wiadomo też, czy czeka nas przebudowa całych terenów od razu, czy musimy czekać na poszczególne części, na przykład będziemy musieli czekać na Austrię Part 1, Austrię Part 2 i tak dalej. Chociaż raczej wątpię, że będzie aż tyle części, możliwe, że dwie max jak już, ponieważ Austria to nie jest duży kraj. Ale na pewno wiemy jedną najważniejszą rzecz, że ta przebudowa dojdzie oczywiście w darmowej aktualizacji do Euro Truck Simulator 2.
Jeszcze jest jedna taka bardzo ciekawa rzecz, zwłaszcza z 10. ostatniego zdjęcia. Można na nim ujrzeć stację benzynową fikcyjnej marki Eco, która do tej pory normalnie występowała na terenach Francji. Jak można zobaczyć, prawdopodobnie pojawi się też w Austrii, chociaż przyglądając się tej całej zabudowie, wygląda to jak taka hybryda połączonej stacji benzynowej z Niemiec i jeszcze mamy to fikcyjne logo Eco z Francji, także ciekawa tutaj hybryda powstaje, choć kto wie, może to się zmienić. Przypomnę, że w jednym z filmów z dodatku Heart of Russia, tego na który właśnie teraz czekamy do ETS-a, w pewnym momencie można było ujrzeć stację benzynową, która miała fikcyjną markę stacji benzynowych, która występuje na terenach dodatku Iberia. Także to może pewnie zostać jeszcze zmienione, ale w każdym razie warto zwrócić uwagę na ten detal, żeby potem zobaczyć, jak to będzie wyglądać w grze. Ale w każdym razie najważniejszy jest fakt, że wiemy, co następnego czeka nas w niedalekiej przyszłości, wiemy, gdzie SCS Software zmierza. Może nie wszyscy tego oczekiwaliśmy, niestety, ale w każdym razie ważne, że w końcu jakieś kolejne te złej jakości tereny zostaną przebudowane i będą wyglądały znacznie lepiej. A jeśli chodzi o ten odcinek, to by było na tyle. A więc dzięki za oglądanie, zachęcam do oceniania tego filmu, skomentowania go, do udostępnienia, zapraszam na Twittera i Discorda, dziękuję wszystkim wspierającym mnie również, zachęcam do wsparcia kanału i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się, no i cześć.